Witamy w kolejnej odsłonie top trzy. Serię o tricepsie kończymy akcentem hipertroficznym. Czas wypełnić rękawki naszych koszulek masą mięśniową. Zaczynamy! Na pierwszy ogień idzie skull crusher w wydłużonym zakresie ruchu. Przedłużona faza ekscentryczna da nam lepszą odpowiedź hipertroficzną, ale również, co bardzo istotne, mocniej zaangażujemy długą głowę tricepsa. Praca w pełnym zakresie ruchu powinna nam również pozwolić na użycie nieco większego ciężaru. Ważna wskazówka, rozpoczynając i kończąc ruch, Twoje ramiona powinny być zablokowane, ale odchylone do tyłu względem pionu. Optymalny kąt to około dwudziestu do maksymalnie czterdziestu pięciu stopni. W ten sposób przez całą fazę ćwiczenia utrzymasz dużo większe napięcie mięśniowe. Dokładnie te same zasady będą dotyczyć drugiego ćwiczenia, jakim jest triceps Cable Extension, zwane potocznie prostowaniem na wyciągu. W fazie pełnego rozciągnięcia triceps powinien znajdować się tuż koło ucha, a u osób bardziej mobilnych nawet nad głową. Mały tip do tego ćwiczenia: w końcowej fazie koncentrycznej, czyli pełnym wyproście, próbuj rozdzierać do granic możliwości sznur na boki. Zapewni to maksymalne napięcie wszystkich pracujących głów tricepsa. Jako uzupełnienie powyższego zestawu na dobicie głowy bocznej i przyśrodkowej proponujemy OVERHEAD DUMBELL TRICEP Extension. Jedyną opcją, aby skrócić maksymalnie triceps, jest umieszczenie go za naszym ciałem w pozycji zablokowanej. Dlatego każdy trening ukierunkowany na tylną taśmę naszego ramienia musi mieć chociaż jedno ćwiczenie w arsenale z hantlami lub sztangą nad głową. Mała wskazówka: w tym ćwiczeniu skup się na równomiernym rozłożeniu ciężaru na obie ręce i mocnym dopięciu tricepsa w pełnym skurczu. Nie szarżuj również ciężarem, w tym wypadku lepiej zrobić więcej powtórzeń, nawet w pięciu sześciu seriach. Jeśli chcesz zrobić prawdziwe combo, to powyższe ćwiczenia możesz połączyć z treningiem siłowym na triceps, o którym była mowa w naszym ostatnim filmie. Jeden dzień przeznacz na siłę, a kolejny na hipertrofię. Link zostawiam na dole w opisie. Rośnijcie duzi, niech moc będzie z wami. Do zobaczenia w kolejnym top trzy.